Zumi Wideo prezentuje.
Czy nie masz dosyć topornie wyglądających i ciężko działających pieczątek? Czy pieczątka może w ogóle wyglądać nowocześnie i elegancko? Teraz to możliwe. Pieczątki Modico mają nowoczesny i stylowy kształt, a stempluje się nimi lekko i przyjemnie. Dają przy tym ostre i czytelne odbicie. Pieczątka Modico działa pięć razy dłużej niż tradycyjny automat, wystarczając na dwadzieścia tysięcy odbić lub siedem lat użytkowania bez uzupełniania tuszu. Oprawki Modico są kompaktowe, przyjemne w dotyku i oferowane w oryginalnych kolorach. Pieczątki Modico dostępne są również w opcji wielokolorowej, nadając się znakomicie do celów reklamowych. Datowniki Modico są znacznie mniejsze i bardziej wydajne od tradycyjnych, ciężkich automatów. Wychodząc z biura, możesz zabrać ze sobą wygodną, kieszonkową pieczątkę Modico. Nowe pieczątki Modico F pozwalają stemplować na wszystkich powierzchniach, nawet na szkle, folii czy tekstyliach. Dzięki najnowszej japońskiej technologii proces tworzenia pieczątki jest w pełni ekologiczny i trwa jedynie pięć minut. Teraz nie trzeba już umawiać się na odbiór ani dopłacać za ekspres. Pieczątki Modico znajdziesz w ponad pięciuset punktach stemplarskich na terenie kraju. Modico to więcej niż pieczątka.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.